Ja, Pan, przenikam i znam Ciebie. Wiem, kiedy siadasz i kiedy wstajesz. Z daleka przenikam Twoje zamysły. Widzę Twoje działanie i Twój spoczynek. I wszystkie Twoje drogi są mi znane. Ogarniam Cię zewsząd i kładę na Tobie swą rękę. Zbyt dziwna jest dla Ciebie moja wiedza, zbyt wzniosła, nie możesz jej pojąć. Gdzież się oddalisz przed moim duchem? Gdzie uciekniesz od mego oblicza?